Cześć. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dziewiątego stycznia. Kochaj i doceniaj siebie. Miłość jest cudownym lekiem. Kochanie samych siebie działa cuda w naszym życiu. Nie mówię o próżności, arogancji czy nadęciu, bo to nie jest miłość, to tylko strach. Mówię o szacunku do samego siebie i o wdzięczności za cud naszego ciała i umysłu. Miłość jest dla mnie takim uznaniem, które wypełnia moje serce, przepełnia je i wypływa z niego. Miłość może płynąć w dowolnym kierunku. Czuję miłość do samego procesu życia, radości życia, piękna, które widzę, innych osób, wiedzy, procesu umysłu, ciała i sposobu, w jakim pracuję, zwierząt, ptaków, ryb, wszelkich rodzajów roślin, wszechświata i sposobu jego działania. Co ty możesz dodać do tej listy? Dobrego dnia.